Siemanko ziomaki, z tej strony impijin i to jest pierwszy odcinek serii Minecraft na modach. No to, więc już tu sobie przygotowałem piecyk i crafting, kill off, żeby już było, żebym was trochę nie przynudzał. I tak będzie dzisiaj nudny filmik, więc wiecie, nie? Zabijemy sobie tego zombiego głupiego. Kurde. Nie przepadam z takimi filmikami, gdzie się zbiera tylko drewno, no ale wiecie, takie filmiki też muszą być, nie? Tam jakiś dungeon był, nie wiem, czy to boss jakiś, czy coś było. Ale się przestraszyłem, bo już mnie zabił, nie? O, zombie. O jeju, jeju. A nie, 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 nie. Okej. Tutaj ten boss mnie gdzieś zabił ostatnio. Gdzie tu są moje rzeczy? Nie miałem zbyt dużo rzeczy, zbyt dobrych rzeczy, wiecie, nie? Jezu, noc idzie. Się boję, nie mam jeszcze domku. Ja pierniczę. Tak jak już wspominałem chyba, że ten filmik już będzie taki nudny. No ale co, takie filmiki też muszą być, nie? Ale to jest Minecraft! Zrobię. Jest to parkurebe. Łocie wluj! Łocie wluj! Łocie wluj! Łocie wluj! Dobra, super! Super, tak na początek. Dzięki. Dzięki, szkielet, dzięki. Super jesteś. Tekstur będzie podany. Link do pobrania. Będzie tak muzyka w tle. Kurde. Tutaj, tutaj. Że nie wejdę, już są kaleki. Rude bozio. Kurde. Żelazko. Jakie nowa. Nie mogę. No kurde, tylko tutaj jest wyjście. Dobra, ryzyk fizyk. O! No nie, no come on. No bez przesady, no. Który to już raz? Ja nie, dobra. Robię to wszystko od początku, bo wiecie. Nie ryzykuję. No nie, nie mam domku. A, Jambi. O no, o no.
Dobra, ja robię cięcie, widzimy się, jak zrobię swój domek. Siema, już jesteśmy po krótkiej, znaczy się dla was krótkiej przerwie. I tutaj zbudowałem sobie domek. Taki byle jaki, taki na początek. Wiecie, nie? Byle żeby było. Teraz idziemy jeszcze po trochę drewna. Tam po skrzynce mam trochę, o Jezu, pada deszcz. Ja pierniczę, Jezus, weź, weź. Weź, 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 weź. Nie, nie, nie. Okej. Okay. Rąbimy te drzewo. Tyle na razie wystarczy. Idziemy za chwilę po mięsko. I na końcu idziemy do kopalni. Żeby trochę pokopać, nie? Wiecie. No dobra, odkładamy sobie to wszystko tutaj. Czyli zapiszę sobie domek pierwszy, niech będzie. Dobra, idziemy potem. O, tam jest krowka. Krowa. Ojeju. Nie chce mi się jeszcze go przytapiać, smażyć, o, smażyć czy coś, o ile wody, smażyć czy coś, o, tam, zjem sobie tak, o, nie, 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 krówko, proszę, nie, dobra, życie, o, węgiel. Węgiel się przyda, bardzo nawet. Tam gdzieś widziałem w tej tutaj dziurze, w tej dużej, żelazo, więc pójdziemy sobie po niej. Gdzieś tu, o, tu jest, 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 jest. Ole, dużo żelazo. Zadgicha. Nie, dlaczego wpadłeś tam? Tak, tam skaczę, więc. No, tutaj było żelazo, tak? Tak. Idziemy po żelazko. Kurde no. Szkoda, że to parę razy zginąłem już, nie? No ale no co zrobić? To o, exp? O, krówka. Mięsko z krówki. O Jezu, ten deszcz, nie cierpię deszczu. Nie cierpię deszczu. Kurde, ciemno tu. Nie lubię ciemności. Nie mam patyków, abym sobie... O.
Dobra. Przyjdziemy tutaj kiedyś indziej, teraz idziemy do góry. Teraz muszę piasek wziąć czy coś, żeby się podkopać do góry. 3. Tutaj wykopiemy trochę kobla. Trzeba się jakoś posadzić do góry, nie? Wiecie. Mam nadzieję, że dzisiaj przeżyjemy już bez zginięcia ten dzień, serię. Znaczy się nie serię, tylko... Kurde, jakby to powiedzieć. Dzień na YouTubie, o. Dla was. Filmik, o. To by się trochę ten zrobiło, nie? A dobra. Czekamy. Już, dobra, już jest przepalony. Mój berwsztyk, bewsztyk, bewsztyk? What? Co tam jest bewsztyk? Okej. Dobra, lecimy. Krówka. Co tam jest? Co to jest? Co to jest dum? Co to jest? Co to jest dum? Się przydadzą niektóre rzeczy. Płotki, pochodnie. O, pochodnie pięknie. Drzwi już się raczej nie przydadzą. Te cegły nie wiem, czy zebrać. No, jak jest domek za darmo, <laughs> to biorę wszystko, nie? Dam, dam, dam. No i teraz nie wiem, czy te cegły zebrać, czy coś tu jest w środku w ogóle. O! Wełna. Wełna się przyda na łóżko. Dobra. Trzy wełny. Co to jest? <laughs> Nic nie ma, super. O, pochodnie, pochodnie, pochodnie. Co to jest?
Nie wiem, dobra. Znowu będzie trzeba to podpalić czy coś. Więc za chwilę idziemy po gravel. Flinta trzeba znaleźć. Przyjdziemy tutaj, czekaj sobie. O. To jest to wieża. To jest jakaś wieża. Dobra. W tym odcinku na pewno nie pójdziemy jeszcze zwiedzać, bo zobaczcie, nie są uzbrojone nic, nie? O, mamy łóżko, nareszcie będziemy mogli się przespać. Fajnie będzie, super. No, żelazko się przywaliło. Co z tego zrobić? Dobra. Kill off. Kill off. Raz, dwa. Dwa kilofy. Ups. I mieczyk. Okej. Mięcho, dobra, idziemy. Tam jeszcze nie pójdziemy na pewno. Możemy tam iść zobaczyć. Czekajcie, bo były też portale, to mogę... Czyli portal, jak się robił portal? <laughs> Jezu, jaki tu... Diamond metal. O Jezu, co to są za rzeczy? Jakieś nowe. Co to? Diamond i white smoke. O Jezu, diamenty się robi. Co się z diamentów co robi, nie? Backpacki. Kurde. O, było. O, jest. Jak się robiło? Aha. Trzeba najpierw żelazko. Teleport to base. I teleport to base. Trzeba to i to zrobić, żeby potem zrobić. A to jak się robi? O. Nie będzie problem. Dobra, to się później wszystko zrobi. Idę tam na mapce, że to jest ta wieża. A może nawet teraz sobie wejdziemy. Nie. Dojdę do tej wieży, zaznaczę na mapie i będziemy już kończyć.
Dam, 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 dam. O, ale to duże, ile tam pięter będzie. Mam nadzieję, że coś tam fajnego będzie, znajdziemy, a nie jakieś szajsy. O, z czego to jest? Z kobla. No dobra, więc jeszcze z wami żegnam. Na razie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie.